Siemano widzowie, witam serdecznie na kanale PokeLab, ja jestem Arcinel. No a dzisiaj dalej polujemy na BWR-kę, tym razem białego Reshirama, dlatego też lecimy z białym ETB-kiem White Flare. Mam nadzieję, że odda tak jak oddało te dwa Victini, do których macie na pewno linki albo po prostu odnośniki na naszym kanale. No i oprócz tego otworzymy sobie z 5 blisterków Silver Tempest. To są premium checklane blistry, jeśli dobrze pamiętam. Myślę, że odda, przynajmniej chcemy najbardziej trafić tę Rayquazę albo Lugię. No wiadomo, Lugię dość ciężko znaleźć, no ale miejmy nadzieję, że się uda. No ale co? Przechodzimy do odcinka, ale zanim zaczniemy, daj łapkę, daj suba, no i zapraszam również do naszego Discorda PokeLab, na którym naprawdę tworzymy zgraną społeczność, rośniemy coraz bardziej. No kurczę, w 3 czy 4 miesiące stworzyliśmy z community na ponad 250 osób, więc myślę, że git. Więc zapraszam, no i zaczynamy. Trzymajcie kciuki widzowie, żeby BWR-ka poleciała. Mam nadzieję, że nam odda, przynajmniej takie mam wrażenie. Let's go, nie ma tutaj dłużej czekać, otwieramy ETB-ka. Myślę, że chyba nie mam co wam pokazywać, co jest w środku, bo wiadomo, że no kurczę widzowie, mamy jak zwykle książeczkę z kartami, to raczej chyba niezbyt nikogo interesuje, ale naprawdę ładne arty. W sumie z tego White Flare'a, oprócz tego BW, oprócz tej BWR-ki chciałbym trafić jeszcze Hildę. Na pewno wiecie, o którą Hildę chodzi. No ale dobra, co my tu mamy? Znowuż promka, którą wam rozdam. W sumie pewnie nawet na live'ie. Pierwsze zamówienie na następnym live'ie dostaję tego Tornadusa. Zobaczymy, czy odda. Poleć na bok. No i klasycznie widzowie, 9 boosterków, oby szczęśliwych. Koszuleczki, które pewnie też rozdam na live'ie. No i co? Wiadomo, znaczniki plus energia, ale to nas nie interesuje. To może lecieć na bok. Koszulki na bok. No i trzymajcie kciuki, żeby oddało. Pierwsza paczuszka, widzowie. I tutaj Reshiram, nie? To by było niesamowite. Nie, to już by był... To aż by było dziwne, nie? Żebym na 3 odcinkach trafił 3 BWR-ki, widzowie. Ale mamy Pokebola i Jellicenta, no którego nie chciałem widzieć. Dla mnie ta karta jest tragiczna, paskudna i ten Pokémon jest dziwny. Więc walić. Więc tutaj bez dropa teoretycznie, przynajmniej dla mnie. Oj, bo równie dobrze tą kartę można zgnieść i wyrzucić. No ale dobra, lecimy dalej. Czy coś nam się tutaj trafi? Hilda, niestety nie ta. Pokeball, no i Tornadus i piękna energia. Powiem wam tak, naprawdę te energie holo w tym dodatku są cudowne. No tutaj Bulk, widzowie, Bulk. Lecimy dalej. Trzeci boosterek. I let's see. Swaddle, Zorua, Tepig. Bardzo fajne ma arciki. Heatmor, w sumie też ma fajne arciki. Energia, Deerling, Zorua, Gothitelle.
Łapcie kod. I tutaj kolejny raz bulk niestety. Trzeci boosterek nas nie rozpieszcza. No lecimy do czwartego. Ojojoj, co tu się stało? Let's see. Tepig, Gothita. Bardzo ładny jest ten promka z tech stickerów z tą Gotitel. Gigalith, Brave Bang, w ogóle grywalna karta, więc polecam. Joltik, niestety Bulk po raz czwarty. No nie rozpieszcza nas ten. Było w ogóle, co tu się z kartą stało? Jakaś jakby w ogóle, widzicie to pod światło? Jakby zapomnieli <laughs> nadrukować na to coś. No ale mniejsza. Boosterek numer 5, widzowie. No ale oprócz tego jeszcze Silver Tempest nas czeka, więc miejmy nadzieję, że chociaż tam odda. Bo naprawdę Rayquaza z Silver Tempest to jest dzieło sztuki. Yamask, Joltik. Okej, no na razie nas to nie rozpieszcza. Kolejny Pokeball i Heatmor. Więc oddało. Mamy pierwszy dropik i powiem tak, teoretycznie drugi, przepraszam. Ładny art, ale trafiam go po raz kolejny, jeśli się nie mylę, na odcinku. No i kolejna holo energia, które Wam również daję do paczek, więc myślę, że te holo energie się komuś przydadzą, bo naprawdę są śliczne. Widzowie, i dajcie oczywiście znać Black Bolt czy White Flare w komentarzach, który set lepszy. Dla mnie dalej to jest Black Bolt, no ale zobaczymy, może zmienię zdanie po otwieraniu tego ETB-ka. Hydreigon EX, 3 dropy na 9 paczek. O, łapcie. Jakie 9 paczek, przepraszam. Dopiero 6 paczek. Gothorita po raz kolejny. Trubbish, Big Knight. Powiem tak, no nie oddaję jak na razie, ale mam fajne wieści. Będą na sklepie chyba jeszcze w tym tygodniu, jeśli się nie mylę, albo dopiero po powrocie z mojego wyjazdu. Chińskie Gem Boxy Vol 2, czyli to jest Eevee. Miejmy nadzieję, że trafi ktoś z Was jakiegoś pięknego arcika. Na pewno nagram też z tego odcinek. No i pewnie w przyszłości pojawią się również boxy z Gengarem. No i tutaj znowu Bulk. Gengar, jeśli nie wiecie, albo i wiecie, no chodzi w chorych pieniądzach, jeśli chodzi o chiński ekskluzyw. Pewnie Wam tu wrzucę gdzieś cenki, przepraszam, o gdzieś tu. Będziecie w szoku, to na pewno. Sam byłem w szoku, jak to zobaczyłem <laughs> i chyba najbardziej się opłaca go albo trafić, albo pojechać do Japonii i może tam go kupić. Kodzik kolejny, no i co widzowie, Last Pack Magic, chwila prawdy, czy będzie BWR-ka kolejna, czy nie. Jeśli znowu będzie Last Pack Magic po raz nie wiem który, ale no na pewno go nie będzie, więc mamy Master Ballkę, no i kodzik. Dobra, czyli powiem tak widzowie, no White Flare nam nie oddał, Według mnie średnio, bardzo średnio, nie licząc tego Heatmora, to no co mogę powiedzieć, no nie oddało. Ale powiem tak, oby wam oddało. No a my przechodzimy do najfajniejszej rzeczy, czyli Silver Tempesta. Miejmy nadzieję, że naprawdę teraz nam odda i ten set jest naprawdę cudowny. Tak jak nagrywałem w wcześniejszych odcinkach, według mnie naprawdę warto sobie chociaż jednego boksa albo jakieś produkty Sealed zostawić. Już te ceny boksów poleciały do góry w ciągu chyba 2 miesięcy. Jeszcze 2 miesiące temu albo 3 box był po 1000 zł. No a teraz już chyba około 1400, więc jest dość ciekawie. Ale tak, może żeby tego nie otwierać na odcinku, otworzę wszystkie 5 blistrów, no i dopiero przejdziemy do otwierania. No i widzowie, otworzyłem te blistry, powiem tak, zostawiłem sobie nawet monetkę na szczęście. Pewnie też wam wrzucę do paczek te monetki, bo są dość spoko. Oby Lugia, to jest najważniejsze. Let's see, co nam da pierwsza paczuszka. Nie pamiętam, ile się to przekładało. Kurczę, 4 karty. Tutaj już trzeba lecieć, wiecie widzowie, jak zawodowcy. Energia. Raichu. Toxicroak. Ok, Meditate. Ponyta. Venonat. I niestety holo. Czy okej, widzowie. Biały kodzik. Ciekaw jestem, co poleci w takim razie. Miejmy nadzieję, że jakiś fajny... O, właśnie, zapomniałem. Nie wiem, czy te kody jeszcze działają, bo to stary, stary set, stara era. No ale sprawdźmy to. Braixen, Morpeko, Link. I no nie oddało. Nie oddało. Gardevoir, ale nie holo. Trzecia paczuszka Silvera. Dajcie znać jeszcze w komentarzu, widzowie, który secik z ery Sword and Shield według Was jest najlepszy, bo ja chyba najbardziej lubię szczerze, nawet nie wiem, czy nie Crown Zenita, ale chyba Crown Zenita. Kodzik kolejny, Energia, Lopunny, Feebas, Jezu, ten Feebas to mnie prześladuje wszędzie. Uuu, mamy Radianta, czyli jest dropik. Ej, śliczna karciocha, Radiantów miałem mało w kolekcji, więc dla mnie na plus leci na pewno jako dropik i do albumu. Okej. A tutaj zrobimy dla odmiany w czwartym boosterku bez przekładania. Litten i chwila prawdy, rewersik tylko. Powiem wam tak, no jak to Sword and Shield. Dropi średnio <laughs> i ciężko, ale za to jak już walnie, no to fajnie. Last Pack Magic pocieramy, oby Lugia albo Rayquaza. Nawet nie wiem, czy nie gramy na 1000 subów jakiegoś specjalnego odcinka ze starszymi setami typu otwieranie Cosmic Eclipse, który jest no według mnie jednym z top dodatków też. I Metagross w holo i karta V-Star. Widzowie, powiem tak. No jeden dropik, oczywiście liczymy też holo jako drop, jeśli dobrze pamiętam Sword and Shield.
Więc co mogę powiedzieć? Radiant na sztosie, naprawdę piękna karta i świetnie to wygląda. Wow. W ogóle Radianty były bardzo fajnym motywem kart. No ale co widzowie? Powiem tak, lecimy na zakończenie. Dziękuję Wam za oglądanie. No i co mogę powiedzieć? Oby Wam oddało i żeby nie leciało tak jak mi w tym odcinku. Co prawda ten odcinek nieszczęśliwy, ale następny będzie szczęśliwy, mam nadzieję. Trzymajcie się i lecimy. No i widzu, dziękuję Ci bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że Silver Tempest dla Was również jest jednym z top dodatków. No i że Wam BWR-ka Reshirama też poleci. Niestety mi nie oddało, ale oby Wam oddało, tak jak już mówiłem. Więc życzę szczęścia w openingach, ale zanim zaczniemy, wbij na Discorda, daj lajka i daj suba, żeby dropiły Wam BWR-ki, tak jak mi te dwa Victini. No i co, do zobaczenia w następnych odcinkach. Widzimy się i cześć.